Wyobraź sobie, że siedzisz spokojnie w domu, popijasz herbatę i nagle słyszysz w telewizji: prezydent Andrzej Duda zapowiada podwyżki emerytur. Nie jakieś tam symboliczne kilka złotych, ale konkretne, znaczące zmiany, które mają dotknąć milionów seniorów w całej Polsce. Brzmi nieprawdopodobnie? A jednak ta informacja właśnie obiega kraj. I choć wielu nie wierzy w takie zapowiedzi, to tym razem sprawa wydaje się poważniejsza niż zwykle. Z doniesień medialnych wynika, że prezydent ma zamiar poprzeć projekt, który zakłada istotne zwiększenie podstawowej emerytury. Co więcej, mówi się, że zmiany te mają być wprowadzone szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Nie w jakiejś dalekiej perspektywie, nie za 5 lat, ale już od przyszłego roku. Ma to być element większego planu poprawy jakości życia polskich seniorów, z uwzględnieniem obecnych kosztów życia, inflacji i ogromnego wzrostu cen leków, żywności i opłat mieszkaniowych. Co ciekawe, wszystko to dzieje się zaledwie kilka tygodni po wcześniejszych zapowiedziach ograniczenia waloryzacji. A więc pytanie brzmi, czy to zwrot akcji, czy tylko kolejne polityczne zagranie? Seniorzy mają prawo czuć się zagubieni. Raz słyszą o oszczędnościach, potem o cięciach, a teraz o podwyżkach. Trudno się w tym połapać, prawda? Ale właśnie dlatego warto ten temat dokładnie przeanalizować i zobaczyć, co w tym wszystkim jest prawdą, a co tylko medialną zagrywką. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się, co naprawdę powiedział prezydent, jakie zmiany są planowane, kto może zyskać, a kto, mimo wszystko, stracić. Bo zanim zaczniemy się cieszyć, warto dokładnie sprawdzić, co się za tymi zapowiedziami kryje. Jeśli chcesz znać konkrety, zostań z nami, wszystko wyjaśniamy jasno, spokojnie i bez owijania w bawełnę. Zacznijmy więc od podstaw, co tak naprawdę powiedział prezydent Andrzej Duda? W swoim ostatnim wystąpieniu publicznym nie tylko zaskoczył media, ale także wielu ekspertów ekonomicznych. Nikt nie spodziewał się, że z ust głowy państwa padną tak zdecydowane słowa o konieczności poprawy sytuacji seniorów, nie w formie ogólnych obietnic, ale konkretnych zapowiedzi legislacyjnych. Według prezydenta obecne świadczenia emerytalne są niewystarczające, by zapewnić seniorom spokojne i godne życie. I trzeba przyznać, to stwierdzenie trafiło w punkt. Bo przecież każdy, kto choć raz stał w kolejce w aptece lub przy kasie w sklepie, widzi jasno, że z obecną emeryturą coraz trudniej jest związać koniec z końcem. Prezydent podkreślił, że nie chodzi o jednorazowe dodatki, takie jak trzynastki czy czternastki, ale o trwałe zwiększenie podstawy emerytury. Czyli nie kolejna jednorazówka tuż przed wyborami, ale realna zmiana, która miałaby być wprowadzona na stałe. Mówił również o konieczności przeglądu obecnego systemu waloryzacji, który, jego zdaniem, nie nadąża za rzeczywistością ekonomiczną.
Bo jak tu mówić o realnym wzroście świadczenia, skoro w tym samym czasie ceny żywności rosną w tempie kilkunastu procent rocznie, a opłaty mieszkaniowe czy energia nieustannie biją kolejne rekordy. Jednak zanim zaczniemy świętować, trzeba zadać sobie kilka trudnych pytań. Po pierwsze, skąd państwo weźmie pieniądze na takie podwyżki? Bo choć prezydent zapewniał, że zmiany są konieczne i znajdą się środki, to przecież wszyscy wiemy, że budżet nie jest z gumy. A jeszcze niedawno mówiono o konieczności cięć i ograniczania wydatków, również w systemie emerytalnym. Czy to oznacza, że pieniądze zostaną przesunięte z innych programów? Czy może planuje się jakieś nowe podatki, które mają sfinansować te podwyżki? O tym niestety nie było zbyt wielu szczegółów. I właśnie dlatego warto do tej zapowiedzi podejść z chłodną głową. Wielu seniorów może mieć też w pamięci wcześniejsze obietnice polityczne, które z czasem wyparowały. Ile razy już słyszeliśmy o godnej starości, o szacunku dla seniorów, o bezpiecznej emeryturze. A potem przychodził marzec, waloryzacja była niższa od inflacji, a rachunki rosły jak szalone. Dlatego tak ważne jest, żeby tym razem nie dać się złapać tylko na słowa. Bo słowa, jak wiemy, są tanie, dopiero konkretne działania mają realne znaczenie. Z drugiej strony, trzeba uczciwie przyznać, że sam fakt, iż temat emerytur znów wraca na czołówki, to już coś. W ostatnich miesiącach dominowały inne tematy, polityczne przepychanki, sprawy międzynarodowe, kryzysy gospodarcze. A sprawy seniorów zepchnięto na dalszy plan. Dlatego dobrze, że ktoś wreszcie przypomniał, że w Polsce żyje ponad 9 milionów osób, które każdego dnia muszą wybierać, czy kupić leki, czy zapłacić rachunki, czy może zrezygnować z obiadu, żeby wystarczyło do końca miesiąca. To nie jest przesada, to smutna rzeczywistość wielu starszych ludzi. Jednak samo zainteresowanie to za mało. Potrzebne są konkretne ustawy, podpisane decyzje, realne wypłaty. I tutaj pojawia się druga część całej tej układanki, jak szybko te zmiany mogłyby wejść w życie? Prezydent zasugerował, że nowelizacja mogłaby zostać uchwalona jeszcze w tym roku, a podwyżki mogłyby wejść od 1 stycznia przyszłego roku. Tylko że my dobrze wiemy, jak działa proces legislacyjny. Projekt musi zostać przygotowany, potem przejść przez Sejm, Senat, zostać podpisany, a w międzyczasie mogą się pojawić poprawki, zmiany, opóźnienia. Dlatego warto śledzić każdy etap i nie dawać się zbywać ogólnikami. Wśród seniorów, którzy już usłyszeli te informacje, reakcje są mieszane. Część cieszy się, że temat wreszcie wrócił na stół. Inni podchodzą z dużą dozą nieufności. Bo jak tu zaufać politykom, skoro tyle razy zawiedli? Wielu emerytów, zwłaszcza tych, którzy dostają najniższe świadczenia, mówi wprost: nie potrzebujemy obietnic, tylko pieniędzy w portfelu.
Chcemy normalnie żyć, nie liczyć każdej złotówki, nie zastanawiać się, czy wystarczy na jedzenie. I to właśnie takie głosy powinny być dziś najważniejsze. W rozmowach z seniorami najczęściej powtarzają się te same zdania. Mam dość obietnic, zawsze mówią, że będzie lepiej, a potem nic się nie zmienia, czekam na konkrety, nie słowa. I trudno się dziwić, bo to osoby starsze przez całe życie pracowały, płaciły składki, wychowywały kolejne pokolenia. I dziś, gdy powinny odpoczywać, muszą walczyć o godność. To nie powinno tak wyglądać, dlatego w tym filmie postaramy się śledzić każdy krok tej sprawy. Bo jeśli zapowiedzi prezydenta mają się spełnić, to trzeba trzymać rękę na pulsie. Trzeba patrzeć politykom na ręce. Trzeba domagać się szczegółów, ile wyniesie ta podwyżka? Kogo obejmie? Czy będą limity? Czy będą jakieś wyjątki? Bo diabeł, jak zawsze, tkwi w szczegółach. Warto też zaznaczyć, że prezydenckie słowa padły w specyficznym momencie. Coraz częściej mówi się o możliwych przedterminowych wyborach, o zmianach rządowych, o napięciach wewnątrz koalicji. Czy to przypadek, że właśnie teraz pojawia się temat seniorów? Czy to element gry politycznej? Tego nie wiemy, ale wiemy jedno, trzeba być czujnym. Trzeba słuchać, analizować, rozmawiać. Bo jeśli zostaniemy bierni, to decyzje zapadną bez nas, a ich skutki odczujemy wszyscy. Dlatego zachęcam Cię, drogi widzów, do aktywności. Zostaw komentarz pod tym filmem. Napisz, co myślisz o zapowiedziach prezydenta. Czy uważasz, że to realna szansa, czy tylko kolejne słowa rzucone na wiatr? Czy ty też masz dość czekania? A może chcesz podzielić się swoją historią, ile dostajesz emerytury, na co ją wydajesz, z czym się zmagasz? Twój głos jest ważny, naprawdę ważny, bo tylko razem możemy coś zmienić. Tylko razem możemy wywierać presję, pytać, wymagać. I choć często mówiono nam, że seniorzy są cichą grupą społeczną, to nadszedł czas, żeby to zmienić. Bo zasługujemy na godność, na szacunek i na uczciwe traktowanie.